Z Ewangelii według świętego Jana. Z nieba zstąpiłem nie po to, aby czynić moją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Kiedy, w jakiej sytuacji człowiek jest gotów zrezygnować ze swojej woli, ze swoich planów, ze swoich marzeń, ze swoich wyobrażeń? Jest tylko jedna taka sytuacja, jeden taki moment, kiedy na chwilę przestajemy być egoistami. I to jest sytuacja, w której widzimy, że jest coś większego i piękniejszego od naszych planów, że jest coś, dlaczego warto nasze plany poświęcić. Coś, co nasze plany przekracza, bo jest po prostu dużo ważniejsze, dużo piękniejsze. I tak człowiek, który chciałby poleżeć na kanapie, podnosi się z tej kanapy, bo wie, że lepiej jest wyjść z dzieckiem na spacer. Człowiek, który myśli sobie, muszę sobie wygodnie poukładać życie, z miłości do kobiety decyduje się na y, zupełnie inny, czasami y, niewygodny dla niego plan. Y, człowiek, który gromadzi pieniądze, widzi nagle, że ktoś potrzebuje ich bardziej y, i po prostu otwiera szufladę, otwiera portfel. Pod warunkiem, że dał się przekonać, iż to, co zaplanował ktoś inny, jest dużo ważniejsze i piękniejsze od mojego planu. Wtedy się serce otwiera. Jezus Chrystus nie miał innego niż Bóg planu. Miał tylko jeden plan. I tym jego planem osobistym było wypełnić wolę Ojca. Jeżeli mamy Boga, Boga Jezusa Chrystusa w czymś naśladować, to właśnie w tym, w wypełnianiu woli Ojca. Do zobaczenia jutro.